No siemanko kochani, witam Was dzisiaj <clears throat> w kolejnym filmiku. Dzisiaj, dzisiaj odpowiemy sobie, kochani, jak łowić na raczki. Z tego względu, że jest sporo zapytań, specjalnie dla kolegi, który wspiera mój kanał French Bulldog, ale nie tylko on, bo wielu innych również pytało, jak uzbroić raczki, jak na nie łowić. No cóż kochani, wiadomo, że raczki już się dawno wpisały w klasykę spinningu, także no, powiemy sobie na ten, na ten temat parę słów, z tego względu, że faktycznie wielu, wielu osób to interesuje. Chociaż między Bogiem a prawdą, powiem wam szczerze, to nie ma jakiejś wielkiej filozofii. Parę drobiazgów, o których zaraz powiem i myślę, że będzie wszystko good. Zaczniemy od tego, kochani, jak je uzbroić. Jak uzbroić, jak, no, raczki? <laughs> A później zaraz w dalszej części filmiku powiem sobie, jak na nie łowić. No raczki jak raczki, to faktycznie jest to dość dobra przynęta w niektórych okresach i tak dalej, w niektórych momentach, bo oczywiście jak to zwykle w życiu bywa, nie, nie zawsze i nie wszędzie, ale jak to, to samo jest z innymi przynętami, także dobra kochani. Teraz powiemy sobie, jak uzbroić raczki. Dobra kochani, przygotowałem sobie tutaj kilka raczków, jak widzicie to jest, to jest jeszcze tak z pewnego okresu, bo ostatnio tym nie łowiłem, ale zresztą trochę dostałem tutaj drobiazgów od Bartka, od kolegi. Także są tutaj raczki, ale są też piekielne gzy od Lunker City, różnego rodzaju robactwo od tych, no, od kilku różnych firm, bo to nie jest jedna produkcja, jak widać. Ale dobra, jest mowa o raczkach. Trzeba, kochani, wiedzieć, że raczki to jest typowo przynęta przydenna, czyli no, przystosowana do łowienia na dnie, do łowienia gruntu, no bo tam z reguły okonie w nie biją, ale nie tylko kochani, kochani, bo y, szczupaki też, dlatego trzeba się z tym liczyć, że jak się łowi przy dnie okonia, trzeba się liczyć również ze spotkaniem ze szczupakiem. Ale dobra, odchodzimy od tematu. Jak uzbroić? Pierwsze zbrojenie to jest, kochani, normalne, normalnie uzbrojona, jak widzicie, na czeburaszce. Tu jest akurat większy hak, ale można zrobić też taki myk, że na przykład jest mały raczek. Zaraz tutaj otworzymy sobie. Weźmiemy, to są główki od mustada.
Już nie pamiętam na ilu gramach. No dwu i pół gramowe główeczki. O, i można sobie takiego raczka, zawsze wiadomo, zbroimy go od tyłu, bo rak porusza się do tyłu, dlatego mówi, mówi się chodzenie rakiem, wycofywanie się rakiem, bo rak porusza się do tyłu, czyli od szyjki, dla niektórych to po prostu od ogona. O, można uzbroić tak raczka i to już jest teraz, o, to jest bardzo delikatne do lightowego łowienia raczkami jest, jest zbrojenie, kochani, ale to jest jedno z wielu zbrojeń. Na przykład takiego małego raczka, dwu i pół gramowa główeczka i heja do boju można walczyć. Tu już jest większy raczek. Można oczywiście dać większą główkę jigową, tak jak to dałem na sztywno. No w tej chwili tutaj jest założony, zrobiony jest na, na czeburaszce. No powiem, kwestia doboru haka to już jest inna bajka. Zresztą na tym, na tym też łowiłem, brały okonie i hak jest dość spory jak do tego raka i nie było problemu. O, tu jest następny, to jeszcze ze starych połowów. Jak widzicie, też łowiłem raczki, o, na czeburasz, na czeburaszce są. Na czeburaszce łowiłem. E, dobra, kochani. Także pierwsze, co możemy sobie powiedzieć, to jest tak. Zbrojenie na czeburaszkę. Zbrojenie klasycznie na główkę jigową. No i jeszcze jedno, co polecam, dość często się naprawdę sprawdza. Zaraz, może sobie tutaj, nie mam akurat tu haków, więc tego przezbroję, albo tego nawet, o, zdejmiemy. Rozbiorę czeburaszkę chwilowo, bo okularów nie zmieniłem. Mam nadzieję, że ptaki wam nie przeszkadzają specjalnie, bo mam tu zeberki w domu. Miałem trzy, teraz już jest siedem. Cztery, cztery się urodziły młode i, i mam je teraz tutaj. I mam tym sposobem siódemkę. Dobra. Kochani, tu mam przyponik, fluorokarbon, ale to jest tak, tylko tak pokazane specjalnie tylko do tego, żebyście do, dokładnie widzieli, o co chodzi. Potem już indywidualna kwestia doboru. I co robimy, kochani? Główkę, moją główkę, ciężarek. To jest ciężarek jak do bocznego troku, czy do, no, czy do dropshota. To jest akurat ciężarek siedmiogramowy i możemy go sobie tu założymy. Uzbroimy sobie jakiegoś raczka. O, tutaj w hak.
Mamy tutaj sobie założonego, o, raczka. Proponuję trochę mniejszy hak, ten hak jest trochę duży, ale dlatego, żebyście lepiej widzieli, co nie znaczy, że nie weźmie. Ryba się nie zna na rozmiarach haków, tylko że jak jest troszeczkę krótszy, to ten rak jest bardziej luźny, on może się troszeczkę lepiej zachowywać w wodzie. I założymy sobie to wszystko. I mamy, kochani, takie ustrojstwo, czyli po prostu tak zwany klasyczny rig jig. I to jest też bardzo dobre, nie tylko na raki, ale na raczki później w dalszej części filmiku zaraz powiem, o co w tym wszystkim chodzi, dlaczego to jest takie dobre i warto te, ten sposób też próbować. No bo oczywiście nie ma takiej techniki, metody, że zawsze wszędzie i na wszystko bierze, a niemniej jest, jednak to jest sposób, który rig jig też już mnóstwo ludzi łowi rig jigiem, sprawdza się, także dobra. Powiemy sobie teraz, kochani, o... Dobra, kochani, teraz sobie powiemy o tym, jak łowić. Przede wszystkim, kochani, prawie każda technika prowadzenia może dać nam rybę. Ale może, a, da, a mieć trochę większą pewność, to to jest jednak różnica. Dlatego o czym sobie powiem, kochani. Rak się posuwa w taki sposób, skokami. On gwałtowne skoki i lekki opad, gwałtowny skok i lekki opad, albo jeden za drugim, zależy jak daleko chce płynąć, on tym ogonem zawija i wtedy odbija się praktycznie od wody i ma lekkie skoki. Dlatego rakiem warto podbijać nie jak klasycznie gumowymi rybkami i tak dalej, jak, jak klasyczny opad, już nieważne czy jedno podbicie, czy dwa podbicia, to jest w tej chwili nieistotne. I opad, że go wysoko wynosimy i on opada. Warto próbować łowić, bo kiedy okonie biorą praktycznie z dna lub przy samym dnie, to one wyżej już pięćdziesiąt centymetrów wcale może nie mieć chęci zaatakować tej ryby. Dlatego warto podszarpywać kijem w ten sposób, żeby on skakał bardziej przy dnie. Mogłyby te skoki te dłuższe, krótsze, jak, jak tam będzie wam pasowało i co tej rybie będzie pasowało, no to wtedy już do tego trzeba dojść samemu, bo nie zawsze każdy sposób prowadzenia jest dobry. W każdym razie rak się w taki sposób zachowuje lekkimi skokami i ten skok może zwrócić uwagę. Warto też czasami bardzo delikatnie wlec, no to już jest dla cierpliwych, dla bardzo cierpliwych, ale bardzo delikatne wleczenie pod dnie, o ile dno nam to umożliwia. Też bardzo często wleczymy go pod dnie, nawleczonego i bum. I, i okoń walnie. Kochani, nie tylko okoń, bo szczupak też bardzo chętnie w to wali. Nawleczonego bardzo chętnie wali przy lekkich podbiciach przy dnie. Jak mu gdzieś śmignie koło nosa, też zaatakuje. Dlatego warto na wodach, gdzie jest więcej szczupaków, warto mieć Zakładany przypon, no może być wolfram, może być jakaś cienka linka stalowa, mikroflex czy surflex czy tak dalej, bo tych linek jest naprawdę dość sporo. Jakieś karbony X i tak dalej, to są wszystko linki stalowe, ale cienki, taki do trzech kilogramów w zupełności wystarczy i już ten szczupol w razie czego nam nie obetnie, nie, nie tego i nie odpłynie nam z przynętą w pysku. Nie chodzi o przynętę tyle, chodzi o to, żeby ten zwierzak się po prostu <laughs> tak nie męczył w tej wodzie. No i także, dobra, odchodzimy od tematu. Ale warto o tym wiedzieć, że tam gdzie szczupaki zastosować co najmniej wolfram albo jakieś cieniutkie do trzech kilogramów linki miękkie, aby były i no to dadzą nam większą pewność, a okoniom specjalnie, jeżeli chcą nawet brać, biorą przy dnie, to nie, no, no, uwierzcie, że to specjalnie nie przeszkadza. Tyle okoni widzieliście na filmach, co na przypony stalowe i takie, i siakie i, i też brały, chociaż czasami chimeryki jak, jak są, to no, czasami zmiana przyponu na cieńszy jakiś y, fluorokarbon, taki cienki i tak dalej, też potrafi dać nam okonia, ale to już jest inna bajka. A, no i tak jak, tak jak powiedziałem, właśnie do tego miałem wrócić. Tu mamy tego rig jiga, kochani. I co charakterystycznego? Widzicie ten ciężarek, który się pod nim buje. Jeżeli damy nisko, przeciągniemy go po dnie lub lekko przy dnie, ten ciężarek, żeby tam szurnął po tym dnie i tak dalej, on zostawia ślad, zostawia ślad w postaci zmąconego tam mułu, czy tam osadu, czy tak dalej. On zostawia ślad i to od razu też wabi rybę. To wabi okonia, potrafi sprowokować. I nie tylko. Zresztą, no dobra, mówimy teraz o okoniach, także ten rig jig naprawdę jest bardzo często bardzo dobrą, skuteczną techniką o każdej porze roku. Tylko mówię, że wtedy najważniejsze jest, jak w każdym spinningu, jak w łowieniu z opadu, czy w klasycznym łowieniu, zawsze jest ważne dociążenie naszej przynęty. I znowu tu jest taki problem, że nie ma idealnej przynęty, idealnego ciężaru. Dzisiaj będzie chętnie reagował na główeczkę pięciogramową, innego razu, innym razem trzeba dość ciężej dać, żeby to szorowało przy dnie, trzymało się przyklejone przy dnie i robiło tam burzę na dnie, taką mąciło. Także do tego to już musicie pomału dochodzić sami. W każdym razie ja tylko podpowiadam jak najlepiej i co, i co je wabi. Bo rak, on nie startuje raczej do góry, on, on się odbija, on płynie nad dnem, szybkie odbicia, siada na, na, na dno i tam się pomału porusza, nie porusza się szybko, także tak to, kochani, wygląda. Myślę, że tutaj tak z grubsza to wyczerpałem temat. Jak będziecie mieli jakieś pytania, bo ja to nie przygotowuję się do tego typu filmów, ja to wszystko mówię z głowy, także jeżeli czegoś nie powiedziałem, coś pominąłem, zwróćcie uwagę, a ja Yy, czy w ogóle pytajcie, ja w miarę możliwości to na pewno każdemu staram się odpowiedzieć, żeby, no chodzi o to, żeby każdy sobie połowił i tak dalej. No, także jakby co, to kochani, na razie pozdrawiam Was, niech moc będzie z Wami, kochani. I do boju, łowimy rybki, łowimy, bo rybki czekają. <laughs>